No i znowu zwierzaki grają mi na uczuciach. Był sobie pies. I to nawet kilka razy, bo widzisz, śledzimy dzieje jednego psa przez kilka wcieleń. Tak na dobrą sprawę to jest parę opowiadań, gdzie klamrą łączącą jest pierwsze i ostatnie. Te dwa są o chłopaku i jego najlepszym czworonożnym przyjacielu, o ich przygodach i tym, jak radzili sobie z życiem. Pozostałe epizody natomiast pozwalają naszemu psiakowi nauczyć się nowych rzeczy i może uszczęśliwić jeszcze kogoś poza pierwszym właścicielem Ethanem. Tak z grubsza przedstawia się fabuła. Mogę od razu powiedzieć, że to nie jest szybki film. Raczej taki, który podchodzi do tematu nie tyle powoli, co może bardziej rozważnie. Pozwala pewnym momentom mocniej wybrzmieć. No i może teraz wtrącę małą uwagę. Jeśli kraje ci się serce, gdy widzisz, jak psiak odchodzi, to tutaj musisz na takie sceny się przygotować. Jednak same w sobie są zrobione z wielkim wyczuciem i bardzo dobrze przedstawiono to poczucie straty. O, chciałem to zaznaczyć, żebyś wiedział lub wiedziała, że takie momenty są zaszyte w tej ekranizacji. Ale wracając do tego wolniejszego tempa, to wcale nie jest minusem. Powiem więcej, cieszę się, że tak jest, bo ciężar jest położony na uczucia i powoli dokładają do nich nowe doświadczenia, które w przyjemny sposób zbierają się w tym jednym małym, dobra, nie zawsze małym, piesku. I właśnie ten element jest najważniejszy. Właśnie na nim jest położony największy nacisk, na tych uczuciach i na to, w jaki sposób ten jeden pies w wielu wcieleniach patrzy na swoich kolejnych właścicieli. Jednak jako że to cały czas ten sam zwierzak gdzieś w pamięci ma najważniejszego Ethana, to w odniesieniu do niego budował swój sposób postrzegania świata. Pięknie pokazali, że to właśnie my, jako właściciele, mamy największy wpływ na to, jaki będzie nasz zwierzak. Chociaż są momenty, które wydają się deczko wyrwane z kontekstu, tak jakby były dodane na siłę, bo film jednak ma te swoje 100 minut i trzeba go jakoś wypełnić. Tym bardziej, że są to historie, które łączy tylko narrator, czyli pies. I wiem, że są skonstruowane tak, że ma się uczyć czegoś nowego w kolejnych wcieleniach, ale powiem szczerze, że miałem kilka razy uczucie dosyć sporej niekonsekwencji. Chociaż niekonsekwencji to za dużo powiedziane. Ot, niektóre scenki były troszeczkę płytkie. Jednak to na pewno jest nadrobione samymi zdjęciami, które wzmacniają uczucie spokoju, a jeśli wyjątkowo lubisz czworonogi, to na pewno się nie zawiedziesz. <laughs> Myślę, że cała sala kinowa nie była zawiedziona po pierwszej scenie z szczeniaczkami. Jedyne, co mogłem słyszeć, to chóralne „O, jakie słodkie”. Więc takich momentów to tutaj jest więcej i szczerze to nawet mi się podobały. Co do dubbingu, to nie ma się do czego przyczepić, przy czym częsty brak ust pod synchronizację dodatkowo pomaga. No, bo wiesz, sporo tutaj jednak gada pies, ale nawet te ludzkie postacie są podłożone bardzo dobrze.
Dostałem film familijny, który na dobrą sprawę jest zbiorem opowiadań o jednym psie, który podróżuje przez różne wcielenia. Ilość uczuć, które tutaj wpompowali, jest całkiem imponująca, a zaszyty morał też należy do tych bardziej przyjemnych. Jednak jeśli ciężko przeżywasz stratę zwierzątka, to podejdź do tego filmu z pewną dozą ostrożności. Tyle, że na pewno te momenty potraktowali bardzo dobrze. Do tego jeszcze niezły dubbing sprawia, że Był sobie pies. Wyszedł dobrze! Zakomentuj, co myślisz o tym filmie, albo jaki z zwierzakiem w roli głównej tobie przypadł najbardziej do gustu. A jeśli tobie się spodobało, to kliknij i zobacz więcej.